Istnieje tylko tu i teraz, wszystko jest Twoim odbiciem, manifestujesz SP i zastanawiasz się, gdzie jest ten skurczybyk. Czy zastanawiałaś się kiedyś, skąd u Ciebie to przekonanie tak silne, że nie da się w żaden sposób Ciebie od tego odwieść? Przekonanie, które brzmi: potrzebuję relacji, potrzebuję mężczyzny w tym przypadku, do tego, żeby być szczęśliwa, do tego, żeby być kompletna. Skąd to przekonanie? Czy kiedykolwiek poddawałaś to jakiejkolwiek kontemplacji? Skoro jest tylko tu i teraz i wszystko jest Twoim odbiciem, a Ty każdy tu i teraz, od lat wielu, albo od kiedy usłyszałaś o świadomej manifestacji, spędzasz na manifestowaniu SP, działaniu, czekaniu, sprawdzaniu, gdzie ten skurczybyk, frustrowaniu się, wentylowaniu, opowiadaniu o tym, że on gdzieś tam biega z jakimiś kwoczkami, że był, ale się wyślizgnął i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wszystko jest Twoim odbiciem, to powiedz mi, co można przyciągnąć z takiego braku ewidentnego? Z tego może być tylko więcej braku, tylko więcej tragedii, tylko więcej bardzo bolesnych doświadczeń, które mają na celu przebudzić cię do tego, że jesteś kompletna, że nie potrzebujesz nikogo. Relacje nie są po to, żeby cię uszczęśliwić, tylko relacje są po to, żeby sprawić, abyś stała się świadoma. Bo każda relacja pokazuje ci twoje ograniczenia, twoje uwarunkowania. Podobno chce cię kochać. Miłość jest wolna. Nie kochasz drugiego człowieka, patrząc na niego przez soczewki: daj mi, zrób mi, spraw, żebym się czuła. It's not fucking love, it's a full HD Matrix i sen i nigdy nie zaznasz spokoju. Poczekaj jeszcze chwilę, bo mam dla ciebie lepszą alternatywę. Dodam jeszcze na potwierdzenie tego, co mówię, a wiem, co mówię, bo mam kontakt z tysiącami kobiet, które manifestują SP, które chcą coś osiągnąć w relacji, w małżeństwie, w związku i nigdy, ani razu nie słyszałam o miłości, tylko zawsze to jest taki temat: ja chcę, żeby on robił, ja chcę, żebym się czuła tak, ja chcę, żeby mi dawał kwiaty, ja chcę, żeby płacił, ja chcę, żeby robił tamto, ja chcę, żeby on robił tak, ja chcę, żeby on chciał, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Chcenie to jest ewidentny brak.
Więc znowu, na logikę. Naprawdę myślisz, że z braku możesz przyciągnąć jakąś obfitość, że w ogóle ktoś z zewnątrz może ciebie uzupełnić? Nie może, bo to by świadczyło, że jesteś jakaś nieuzupełniona, czyli możesz przyciągnąć tylko więcej nie, tylko więcej braku albo lekcji o tym, które miałyby poświadczyć, że jednak jesteś pełna. Okay? Domyślam się, że obejrzałaś już wiele godzin <laughs> kontentu o manifestacji i słyszałaś pewnie nieraz od coachy manifestacyjnych, że możesz mieć każdego, że możesz mieć wszystko, bli bla blu. Yes, it's true, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się przebudzisz. Myk jest taki, że kiedy się przebudzasz, przestajesz chcieć. Jeżeli czegoś bardzo chcesz, to znaczy, że robisz to z braku. Jeżeli się przebudzasz i rozumiesz, że jesteś miłością, to pozwalasz wszystkiemu do ciebie naturalnie przypłynąć. Nie ścigasz tego, nie gonisz tego, nie kontrolujesz tego. Tak, możesz doświadczyć miłości z nim, natomiast tylko i wyłącznie będąc miłością. Zastanawiasz się, jak dostać SP, bli bla blu. Ten SP, którego ty ścigasz, na którego czekasz, jest najprawdopodobniej odzwierciedleniem jakiegoś twojego stylu przywiązania, jakiegoś twojego programu, jakiegoś twojego przekonania o braku. Moja propozycja jest taka, po pierwsze, chodź na mój YouTube, Olimpia Gaia. Tam czasami opowiadam o polaryzacji, o związkach, o komunikacji, o relacji i dzisiaj Ci mówię, że jest to nauka z niższego poziomu świadomości, bo najwyższym poziomem świadomości jest przebudzenie, czyli jestem tu i teraz, czyli tam, gdzie mam być, nigdzie indziej nie mogę być, wszystko już tu i teraz jest, jestem miłością i dlatego, że jestem miłością i nic nie chcę i niczego nie potrzebuję, dlatego dostanę wszystko. Dlatego jak się skupię na sobie, jak zacznę wchodzić naprawdę w swoją prawdziwą tożsamość, obfitości, miłości, to przyciągnę najlepiej jak można i będę widziała tą osobę, będę widziała tego człowieka. Nie będę nic od niego chciała, nie będę czekała jak debil, aż mnie dotknie, aż mi powie, żebym ja się poczuła, aż mi da kwiaty. Przebudzenie do tego, kim naprawdę jesteś, to jest jedyny sposób na to, żeby mieć wszystko, na to, żeby czuć się spełniona, na to, żeby być w egzystencjonalnej ekstazie Bo na razie to, co się dzieje, to zawijacie się w precla i robicie wszystko, żeby w jakiś sposób sprawić, żeby go zdobyć, a później go utrzymać. Przecież z tym mindsetem, nawet jak kogoś przyciągniesz i dalej będziesz to uprawiać, to on oczywiście, że on odejdzie. Ten człowiek, ta istota, ona będzie czuła, że ty cały czas wisisz, że ty cały czas czegoś chcesz. Ale jak ty będziesz samozadowolona, przebudzona w sobie, to naturalnie wszystko będzie do ciebie grawitowało. Ok? Tych i innych konceptów uczymy się na moim YouTubie. Są to materiały darmowe. Na wyzwaniu, które trwa, sensualnie erotyczna. Nigdy nie będziesz sensualna, nigdy nie będziesz erotyczna, nigdy nie będziesz kobieca, kiedy będziesz w przyszłości, w przeszłości, kiedy będziesz czekała, aż coś cię uzupełni. Nic cię nie może uzupełnić. To jest iluzja, dlatego wszystko to, co ci mówi, że coś z zewnątrz cię uszczęśliwi, jest iluzoryczne. Ci ludzie tego uczą, nie dlatego, że chcą koniecznie wyłudzić z ciebie hajs, tylko dlatego, że sami w to wierzą. Natomiast nigdy, ani teraz, ani za 10 lat, ani 5 lat w związku, ani jak będziecie starzy, ani jak będziesz sama stara, nigdy nie będzie żadnego wariantu rzeczywistości, w którym coś na zewnątrz mogłoby cię uzupełnić. Ty jesteś źródłem wszystkiego. Im szybciej to zrozumiesz, im szybciej zaczniesz to praktykować. Nie trzeba działać, nie trzeba wychodzić, nie trzeba medytować. Trzeba być tu i teraz i zrelaksować się. Zrelaksować się oznacza przestać chcieć, przestać pędzić, przestać myśleć, przestać szukać, przestać wierzyć tym myślom, które zabierają cię do rzeczywistości, w których jesteś niepełna, w których potrzebujesz czegoś, kija do, żeby być szczęśliwa. Chodź na YouTube i będziemy się budzić. Jeszcze jedno. Chcesz fajnego człowieka? Chcesz fajnej relacji? Stań się cudownym człowiekiem. Stań się samowystarczającym człowiekiem. Przebudzenie do tego, kim jesteś, do tu i teraz, da ci wyzwolenie. Da ci wyzwolenie od tych pragnień, które są programami i wywodzą cię na manowce. I sprawiają, to one właśnie sprawiają i je kurczowe twoje trzymanie się ich, że wiecznie czekasz.